Cześć dziewczyny, jeżeli jesteście ciekawe, jak zrobić taki makijaż, to zapraszam do dalszej części filmiku, tam znajdzie się tutorial krok po kroku. No, makijaż jest dosyć taki intensywny, kolorowy. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał i go wykorzystacie. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, pa pa. A więc zaczynamy. Biorę kredkę, mam już w ogóle na oczach primer, czyli bazy pod cienie, akurat z Lumene. I teraz będę nakładała we wewnętrznym kąciku czarną kredkę. Zaraz obok będę nakładała białą kredkę, czyli na środek powieki. Znowu biorę czarną, nakładam ją tutaj. Teraz biorę paluszek i najpierw rozcieram białą kredkę. Kiedy kredkę mam już roztartą mniej więcej w taki sposób, to biorę pędzelek taki płaski, tego typu, i będę nakładała fioletowy cień wewnętrzny kącik. Fioletowy cień, mam na myśli ten cień. Mm, o, ten tutaj drugi. Na wewnętrzny kącik. I teraz biorę taki e, niebieski cień. O, może tu będzie widać. I na paluszek, i wklepuję go tutaj właśnie na białą kredkę. Jak widać, nałożyłam go bardzo tak dużą ilość. Teraz biorę pędzelek do blendowania. Ja akurat wezmę Maestro czterysta osiem i spróbuję pozacierać te granice tutaj między tymi cieniami. Dokładam trochę fioletowego cienia tutaj.
I niebieski cień będę także dokładać. Ten nasz najjaśniejszy. To miejsce. Teraz biorę jeszcze raz czarną kredkę i jakby powtarzam ten sam proceder, czyli wewnętrzny kącik czarny, na środek biały. I teraz nie będę ich, tych kredek rozcierać, tylko od razu na nie nałożę um, cień. Pod łuk brwiowy nałożę cień rozświetlający i będzie to biały cień zmieszany z takim żółtym, który się nazywa Foxy, z paletki Naked dwa. Biorę taki pędzelek z Pierre René, łączę ten cień z białym cień, cieniem i podkreślam łuk brwiowy. Są to matowe cienie. Teraz y, namaluję kreskę y, eyelinerem na górnej y, linii rzęs. Na linii wodnej nałożyłam najpierw czarną, białą i znowu czarną kredkę. I teraz będę malowała rzęsy. Biorę taką maskarę tego typu. To jest Maybelline jakieś tam X X L Pro Intensity, coś tam. Maluję rzęsy.
W ten sposób. I będę doklejać sztuczne rzęsy, połówki oczywiście, chociaż oczywiście, chociaż ostatnio próbowałam przyklejać całe rzęsy i udało się, ale jednak bardziej podoba mi się efekt takich połówek na końcówkach. I przyklejamy w ten sposób. Jeszcze musi klej wyschnąć, ja trochę za szybko je przykleiłam. Klej jeszcze się nie zdążył dobrze y, kle- zacząć kleić. Y, no ale w tym sobie czasie można popoprawiać pewne rzeczy. I jeszcze teraz drugie oko i zaraz do Was wracam.